Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszne danie, jakie są pieczone ziemniaki z mozzarellą i boczkiem. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy dziesięć średniej wielkości ziemniaków. Ziemniaki gotujemy do miękkości. Pamiętajcie, żeby je nie rozgotować. I teraz każdy ziemniak nacinamy. Jeżeli ziemniaki będą zbyt mocno rozgotowane, będą nam się rozpadały. Do środka będziemy wkładać kawałek sera mozzarelli. Ja przygotowałam mozzarellę taką w kostce, pokroiłam na mniejsze kawałki i teraz plasterek wkładam do środka, a następnie ziemniaka owijamy w boczek. Ja przygotowałam dziesięć plastrów wędzonego surowego boczku. Owijamy wokół ziemniaka i wkładamy do naczynia żaroodpornego. Tak postępujemy z każdym ziemniakiem. Przygotowujemy pięćdziesiąt gramów roztopionego i przestudzonego masła, łyżeczkę słodkiej papryki, może być też ostra, łyżeczkę ziół prowansalskich, jeden przeciśnięty przez praskę ząbek czosnku, sól oraz pieprz. I teraz tak przygotowaną marynatą smarujemy nasze ziemniaki, a następnie wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut lub do momentu, aż boczek zacznie ładnie się rumienić. Jak widzicie, przepis banalnie prosty, danie przepyszne, może być jako, e, pojedyncze danie lub jako dodatek do obiadu. Kto jak woli, przygotujcie koniecznie, skomentujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.